Jedna z moich ulubionych oscarowych stylizacji um, to zdecydowanie look J-Lo.
Super wyglądała Jennifer Lopez.
Pojawiła się na czerwonym dywanie w pięknej, srebrnej sukience.
Od Toma Forda, do tego buty Jimmy Choo.
Każdemu się podobała, bo ona tak, świetna figura, po pięćdziesiątce wygląda zjawiskowo, a, a, a to była taka mm, disco sukienka, e, ale z takim, e, taka trochę femme fatale.
Zawsze wygląda niesamowicie i ma wciąż swój taki wyjątkowy, seksowny, ale i ponadczasowy styl. Zaskoczyła mnie dzisiaj stylizacja Charlize Theron.
Piękna sukienka, Charlize Theron standardowo w sukni od Christian Dior.
Charlize Theron ma zawsze co roku super kreację, bo te, i te projektu Marii Grazii, które teraz przygotowuje dla niej, i wcześniejszych dyrektorów kreatywnych, one są, one są trochę takim podobnym, konstrukcyjnym, takim architektonicznym klimacie.
Pojawiła się Charlize w ciemnych, krótkich włosach. Więc taki nowy, rockowy, odświeżony look, dosyć minimalistyczny.
Na pewno ten nowy kolor włosów, taka duża zmiana z blondu na czarne.
Um, wypadł naprawdę niesamowicie na czerwonym dywanie. Sukienka, którą wybrała, jest w takim błękitnym, jasnym kolorze.
Lazurowy, tak błękitny może bardziej.
No i mamy tutaj taki mocno nowoczesny, futurystyczny krój. Jest to golf z podkreślonymi ramionami, e, obcisłym mm, w talii i mamy taką długą sukienkę maxi z trenem. No i najbardziej zaskakującym elementem jest tutaj tył sukienki, czyli odkryte plecy, więc mamy z jednej strony taką e, elegancję, a z drugiej strony taką nowoczesność. Jedną z moich ulubionych stylizacji jest look Emmy Stone. Emma pojawiła się w kreacji Louis Vuitton. E, mamy tutaj futurystyczne ramiona, bardzo prosty krój, maxi e, sukienka. No ale przepiękna jest tutaj tkanina. E, wzór, faktura mm, tej tkaniny przypomina nam takie łuski. Uwielbiam ten kolor, idealnie wpasowuje się w karnację Emmy Stone i bardzo mi się podoba ten look.
No jakoś wyjątkowo mnie znudził ten czerwony dywan w tym roku. I szczerze powiedziawszy, to zapamiętałem trzy, trzy kreacje. E, najbardziej Lady Gagi w Aleksandrze McQueenie. E, super wyglądała, naprawdę i zjawiskowo. W ogóle ja uwielbiam, jak na Oscarach i na czerwonym dywanie e, te kreacje są takie zjawiskowe, więc takie, takie wawawum i tutaj e, jakby moje oczekiwania Lady Gaga w stu procentach spełniła.
Mojego prywatnego Oscara dałabym Nadine Labaki za film Kafarnaum, który porusza do głębi i mówi o problemie bardzo niepopularnym dzisiaj, czyli o uchodźcach. I w, mi osobiście zmienił on zupełnie postrzeganie tego problemu, a wręcz bardzo mocno wpły-, wpłynął na mój światopogląd. A chyba tak, myślę, że chyba tak trzeba oceniać filmy. To, jak on bardzo porusza i jak bardzo trafia do serca, więc ten film trafia w samo serce. Bardzo polecam.